Zniszczenie jakiegokolwiek narodu nie wymaga użycia bomb atomowych czy rakiet dalekiego zasięgu. Wystarczy obniżyć jakość kształcenia i pozwolić uczniom oszukiwać na egzaminach. Taki napis był na jednym z uniwersytetów.
Moi drodzy kochani, Dzień Nauczyciela za nami, ale my oczywiście pamiętamy o tym jakże ważnym dla nas etapie życia i z okazji tego święta wszystkim naszym nauczycielom, tym, którzy mieli ogromny wpływ na nasze wykształcenie, wychowanie, składamy najserdeczniejsze życzenia. Dziękujemy za waszą obecność, za wasz wkład w nasze życie. A w naszej audycji oczywiście oprócz życzeń, oprócz wspomnień nie może zabraknąć odrobiny humoru. Zapraszamy do słuchania i do wspólnej zabawy. Słuchacie audycji Razem Raźniej. Z tej strony Roma Janka oraz aktorzy z kabaretu Luzik.
Stanisław Gradkowski.
Stefania Trybuszewska.
Maria Żołecka.
Ryszard Iwański.
Krystyna Wegner-Kowalska.
Barbara Makowska.
Bogdan Koźma.
Myślę, że kiedy wspominamy Dzień Edukacji, tak popularnie zwany Dniem Nauczyciela, to warto przypomnieć, że święto nauczycieli, wychowawców, pedagogów corocznie jest celebrowane w rocznicę oczywiście powstania Komisji Edukacji Narodowej. I Dzień Nauczyciela, popularnie tak zwany, jest chętnie świętowany przez uczniów i rodziców. Myślę, że dzieje się tak zapewne dlatego, że nauczyciele niezmiernie cieszą się dużym uznaniem i poparciem społecznym. Nauczyciele doceniani są w każdym kraju i ich święto widnieje w każdym kalendarzu. Jednakże ciekawostką jest to, niezależnie od wewnętrznych świąt każdego z państw, piątego października obchodzony jest Światowy Dzień Nauczyciela. To międzynarodowe święto zostało ustanowione przez UNESCO już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i ta data oczywiście nie jest przypadkowa, jest to bowiem rocznica upamiętniająca podpisanie piątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku przez UNESCO i Światową Organizację Pracy rekomendacji w sprawie statusu nauczyciela. I dokument ten określa zakres praw i obowiązków nauczycieli w ujęciu światowym. Dlatego musimy pamiętać o nauczycielach, pedagogach, bo jest taki śmieszny wiersz, który przeczytałam w internecie. Komu nieba były wrogiem, zrobiły go pedagogiem, nauczycielem. Ja się jednak z tym nie zgadzam. Swoje zdanie wypowiadam. Chlubą jest i wyróżnieniem być pedagogiem, nauczycielem. Dlatego pamiętajmy o naszych nauczycielach, wychowawcach, bo oni uczyli chyba najważniejszej rzeczy, że do sukcesu nie ma żadnej windy. Trzeba iść po prostu po schodach. Trzeba iść, iść Iść.
Co powinno cechować nauczyciela? Takie jedenaście takie głównych zasad, właściwie cech może bym powiedzieć. Mądrość i wiedza, pomysłowość i zaradność, opanowanie i umiejętność, energia, zdecydowanie, wyrozumiałość, sprawiedliwość, schludność, życzliwość, troskliwość to podstawa budowania współpracy z uczniami.
Spotyka się dwóch profesorów. Jeden mówi do drugiego: mam takich studentów, którzy nic nie chcą się uczyć. Tłumaczę im pewne zagadnienie, a oni nic nie rozumieją. Tłumaczę drugi raz, a oni dalej nic. Trzeci, czwarty, piąty raz. No w końcu nawet ja sam zrozumiałem, a oni dalej nic.
Nauczyciel napisał na tablicy wzór chemiczny i otworzył dziennik. Małgosiu, co to za wzór? No to jest to, to już mam na końcu języka. Dziecko, wypluj to natychmiast, to kwas siarkowy.
Egzamin z rozpoznawania narządów. Na stole przed egzaminatorami skrzynka z otworem na rękę. W niej narządy do rozpoznawania. Wchodzi pierwszy student. Wkłada rękę, rozpoznaje nerkę, wyjmuje ją, dostaje piątkę. Wchodzi drugi, grzebie, w końcu rozpoznaje serce. Wyjmuje, dostaje piątkę. Wchodzi trzeci, grzebie i grzebie i nie może się nic rozpoznać. W końcu mówi: kiełbasa. Panie, jaka kiełbasa? Czyś pan zwariował? Ale to na pewno jest kiełbasa. Proszę wyjąć. Student wyjmuje ze skrzynki kiełbasę. Zakłopotani egzaminatorzy postanawiają wpisać mu do indeksu piątkę. Student wychodzi, po czym jeden z egzaminatorów mówi do drugiego: panie docencie, czym myśmy wczoraj tę wódkę zagryzali?
Rozbij mrok, rozbij swój mrok, niech się rozpadnie w pył. Jeden krok, jeden twój krok, aby zmienić bieg zdarzeń. To fauna z kraju dróg, byś zdecydować się mógł, czy w prawy, czy w lewy bruk dziś uderzyć, z czym się mierzyć.
Jak w żagle wiatr przyszła właśnie ta siła, przenika ciało na wskroś. Horyzonty są tam, czy odwagę masz, by je zbadać? Horyzonty są tam, gdzie nieba z ziemią styk. Horyzonty są tam, więc o piekle nie opowiadaj. Horyzonty są tam, nie za daleko zbyt.
Bezkresem nowy dzień, a przedtem długi sen. To nic, to nic, to nic.
Błądzisz znów, błądzisz we mgle, bo nie wiesz, gdzie jest dom. Jednak wciąż przecież masz coś, co intuicją swą to V na skraju dróg, byś zdecydować się mógł, czy w prawy, czy w lewy bruk dziś uderzyć, z czym się mierzyć.
Jak w żagle wiatr przyszła właśnie ta siła, przenika ciało na wskroś. Horyzonty są tam, czy odwagę masz, by je zbadać? Horyzonty są tam, gdzie nieba z ziemią styk. Horyzonty są tam, więc o piekle nie opowiadaj. Horyzonty są tam, nie za daleko zbyt. Za bezkresem nowy dzień, a przedtem długi sen. To nic, to nic, to nic. Rozbij mrok, choćby się tlił, niech się rozpadnie w pył, niech się rozpadnie w gwiezdny pył. To, co czujesz, musi trwać, aż skończy się od tak, od tak, nim ujrzysz znak. Horyzonty są tam, czy odwagę masz, by je zbadać? Horyzonty są tam, gdzie nieba z ziemią styk. Horyzonty są tam, więc o piekle nie opowiadaj. Horyzonty są tam, nie za daleko zbyt. Za bezkresem nowy dzień, a przedtem długi sen. To nic, to nic, to nic.
Żeby nie było tak tylko na wesoło, to pomyślałam, że to jest taki moment, że może każdy z nas by sobie przypomniał swojego ulubionego nauczyciela. Ja chciałabym, korzystając z tej okazji, bo wiele osób tę panią znało, szanowało i ceniło, podziękować za to, że była pani naszym przewodnikiem, pomagała odkrywać nasze mocne strony, cieszyła się z sukcesów, a w trudnych chwilach zawsze nas wspierała. I za ten uśmiech, dzięki któremu ciepło robiło się w naszych sercach i, i w trudnych chwilach. Pani Basiu, dziękujemy. I ja, Pani Basiu Kasperowicz, pamiętam, co powiedziałaś kiedyś dla mnie bardzo ważnego. Schody życia mają cztery stopnie. Dzieciństwo, młodość, dojrzałość i starość. Wchodząc na nie, nie wiesz, na którym stopniu zatrzyma się twój krok. Ważne, żeby tylko każdy przeżyć dobrze.
Krysia wspominała tu naszą, naszą powiem, wspólną polonistkę i na pewno wielu z nas ma takie doświadczenie już w tym naszym wieku, że osoby, które były kiedyś dla nas wychowawcami, nauczycielami, przewodnikami duchowymi, teraz są po prostu naszymi kolegami, przyjaciółmi, znajomymi.
Wspólną, wspólną.
Przechodzimy z nimi na ty i wszystko się zmienia. Ja z Basią mam takie doświadczenie, mówię z Basią, bo rzeczywiście byłyśmy już od pierwszego zjazdu licealnego, byłyśmy po prostu przyjaciółkami. Mam takie doświadczenia dosyć przykre, kiedy umierała. Prosiła tylko, żeby nie zabrał jej rak wzroku, bo tego by nie zniosła. Ona pochłaniała książki, pochłaniała gazety, wszystko co się dało i naprawdę literatura była jej wymarzoną rzeczą, którą ona mogła przekazywać uczniom. Dlatego wspominam ją bardzo ciepło i czasami ze łzą w oku. A drugą osobą taką, która mnie, jak tutaj mówiłam, inspiruje do działania, było małżeństwo państwa Gorączków, pani Danka i Janek. Oni nauczyli mnie, jak patrzeć na Polskę. Przez spacery, przez rajdy, zmęczeni lasami, gdzie nie było do, wtedy żadnego zasięgu, nikt nie myślał o komórkach. Szliśmy po prostu mnóstwo kilometrów, żeby z miejscowości do miejscowości przejść. I od czwartej klasy szkoły podstawowej do końca liceum co roku byłam na dwóch rajdach pieszych. Do tego jeszcze, jak zakończyły, zakończyłam edukację, pierwszy rok, kiedy nie mogłam pojechać na rajd, widząc idących z plecakami młodych ludzi, tak się rozpłakałam, że nie mogłam się utrzymać. Tak było mi szkoda tego, że w tym roku właśnie nie mogę. Dlatego później bardzo szybko wkręciłam się w tryby z koła turystycznego w Potulicach, które istniało, i z nimi jeździłam bardzo długo też na rajdy. Do dziś mi zostało to, że lubię chodzić.
Ja, ja potwierdzam, profesor Gorączko był moim wychowawcą przez cztery lata i wiem, jak nas zaraził, jak integro-, zaraził właśnie turystyką i integrował i pokazywał piękno okolic. Panią Dankę też bardzo ciepło wspominam, jak również swoją nauczycielkę z, ze szkoły podstawowej, panią Litkę Kubacką. I myślę, że takie słowa na końcu nie będziemy wspominać atrakcyjnych cech, pięknych twarzy, ale będziemy wspominać ciepło pomocnych dłoni, I piękne słowa, które dodawały nam skrzydeł. I myślę, że są rzeczy, których nigdy nie zapomnimy. Wiedza, umiejętności przekazywane przez naszych nauczycieli. I to pamiętam właśnie od pani Lidki Kubackiej, mojej ulubionej też nauczycielki ze szkoły podstawowej. Nigdy nie żałuj żadnego dnia swojego życia. Dobre dni dają szczęście, złe dodają siły, smutne nas czegoś uczą, a najlepsze dni dają po prostu dobre wspomnienia. I myślę, że to jest najpiękniejsze.
Mam dla Państwa kilka słów na temat święta, który zwie się Dniem Edukacji Narodowej. Dzień Edukacji Narodowej to wasze święto, drodzy nauczyciele. To okazja, by podsumować przeszłość i wyznaczyć na przyszłość nowe cele. Edukacja to misja dobrego młodzieży wychowania. To proces intensywnego, długiego nauczania. By wszyscy bez wyjątku wzajemnie się szanowali, by nie było podziałów żadnych typu my wielcy, a oni mali. Nie może być, by dla osobistej, jednostkowej wygody nauczać tego, na co nie ma powszechnej zgody. Wasz zawód wymaga bycia surowym nauczycielem, lecz także dzieci i młodzieży przyjacielem. To my, rodzice, oddajemy w wasze władanie naszą dziatwę oraz i wspólne wychowanie. Trzeba wpoić w młode serca ludzi i ojczyznę kochania, by potrafili obronić swoją wizję miłości i swoje przekonania. Umiejętność podejmowania decyzji, racjonalne myślenie, tego chce się dzisiaj uczyć młode pokolenie. Historii, taką jaką była, bez zakłamania, a w przedmiotach ścisłych dla wszystkich jednakowe rozwiązania. Zasady humanizmu wypływające z nakazowej, obowiązkowej lektury są zbyt płytkie z powodu braku polemiki różnorodnej literatury. Drodzy nauczyciele, wasza praca to pasja i poświęcenie, więc należy się wam godziwe wynagrodzenie godności zawodu, dialogu, właściwe zarządzania, pełnych etatów. To dzisiejsze wspólne przesłania. Przyjmijcie w dniu święta waszego serdeczne życzenia. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, wytrwałości w zawodzie, satysfakcji wiele. Tego wam życzą rodzice i wasi młodzi przyjaciele. Niech edukacja się rozwija i służy każdemu, a kształcące się społeczeństwo to droga ku lepszemu. Bo czym skórka nasiąknie w młodości, to taką będziemy mieć rzeczywistość w przyszłości.
Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie o naszej audycji. Spotykamy się na antenie Radia Nakło w każdą niedzielę po godzinie piętnastej. Do usłyszenia.